Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony, z BestPalm kropka p l. Stoję sobie pod swoim pięknym trachykarpusem, bo od niego dzisiaj będziemy zaczynać tak zwane podsumowanie sezonu. Ta da da da, ta da da da. Czyli ile która palma, juka urosła, co się w niej zmieniło, ile pnia, ewentualnie ile liści. Także zaczniemy od niego. Wiem, że yy, lubisz to oglądać, bo dużo jest wyświetleń zawsze pod tym filmem. Ja też <laughs> zawsze się emocjonuję, muszę przyznać, co tu się zmieniło. I kilka jest oczywiście niespodzianek. Także uważaj, bądź czujny, bądź czujna, bo będzie się działo. Zaczynamy od olbrzyma Trachycarpus fortunei. Zmieniam kadr i jesteśmy. Ten oto Trachycarpus fortunei, którego tutaj mamy, wypuścił w tym roku bardzo piękne liście i wypuścił ich sporo, na pewno ponad dziesięć. Ja będę się posługiwał tutaj swoją ściągą, bo będę chciał Ci powiedzieć, w którym roku ona była posadzona, to po pierwsze, i ile w tym roku urosła pnia. Tylko chyba gdzieś zgubiłem ściąga. Czekajcie. Do, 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 do. Ściąga się znalazła, wszystko wróciło do normy. Już mówię. On został posadzony w dwa tysiące czternastym roku, czyli no w przyszłym roku będzie obchodził dziesięciolecie tutaj. I w zeszłym roku pień miał trzysta siedemdziesiąt centymetrów, w tej chwili ma trzysta osiemdziesiąt z małym haczykiem, więc przyjmujemy, że trzysta osiemdziesiąt urósł dziesięć centymetrów, łącznie z liśćmi ma trochę ponad pięć metrów. Tak wygląda największa palma w moim ogrodzie. Cofnę się, żeby pokazać. Trachycarpus fortunei, najlepsza palma do polskiego ogrodu. Naprawdę wybacza wiele błędów, minus dwanaście znosi e, bez uszkodzeń i to jest w niej mega. Wybacza wiele błędów. Lecimy dalej. Kolejna roślina, która tu rośnie, Cycas pantzihuaensis. On był testowany, nic nie wypuścił, nie wiem czy żyje. Zostawiam go do przyszłego roku. On się, no nie wiem, jakiś nie jest nadgnity, nie giba się, nie wiem, czy on może jeszcze coś wypuścić, ale wiem, że cykas z całą pewnością nie wypuszcza liści co rok. Przynajmniej nie każdy. Dlatego go tutaj zostawiam i zobaczymy, co będzie dalej. Przenosimy się dalej. Tutaj mamy w Waszyngtonie filiferę. Ona wypuściła bardzo mało, bo wypuściła w tym roku raz, dwa, trzy, trzy i pół powiedzmy liścia, tak? To wszystko, co tutaj jest jasne, to jest wytwór nowego pnia. To jest około dziesięć do piętnastu centymetrów. Te wszystkie liście idą oczywiście do śmietnika. Ja je... <laughs> Ojej, biadolenie będzie. Marek, jak możesz jej to uczynić? Mogę. Wszystkie te liście wycinam, ten, ten, ten. Wszystko idzie na śmietnik e, i po prostu będzie sobie grzana w budce, e, bo tak mi po prostu będzie najłatwiej i zobaczymy, ile liści wypuści w kolejnym roku. Jeszcze bardziej ją nawio-, nawiozę. Nawo-, jak to się mówi? Nawożę? Tyle lat już mieszkam w Polsce, a ile jeszcze się nie nauczyłem. Naw-, jak się nawozi, to się, to ją nawiozę? Naw-, to ją będę nawoził mocniej. O. <laughs> I teraz tak. Uwaga! Posadzona została w roku dwudziestym pierwszym, czyli dwa lata temu, minęło tu dwie zimy i miała, pnia nie mierzyłem, w tej chwili pień ma czterdzieści pięć centymetrów, więc podejrzewam, że miał trzydzieści gdzieś i miała z liśćmi około sto trzydzieści centymetrów, a teraz ma sto dziewięćdziesiąt. Tak rośnie właśnie Waszyngtonia filifera. Tak jak zawsze mówię, dużo lepsza roślina, dużo silniejsza niż robusta. Wytrzymuje nawet minus dziesięć stopni. E, słabsza na wilgoć rzekomo, nie mam co do tego jakiejś y, pewności, bo robusta też jest słaba na wilgoć, bo to są rośliny pustynne, dlatego ja robusty nie sprowadzam. A jak ktoś chce zobaczyć, niech się cofnie u mnie na filmie, jeden z filmów, jak porównywałem robustę i filiferę po mrozie, <laughs> które stały obok siebie, to sami się przekonacie, dlaczego tego nie czynię. Tak, także Waszyngtonia filifera urosła pień około piętnaście centymetrów, <laughs> cała sześćdziesiąt, po prostu niesamowite, nie? sześćdziesiąt centymetrów liście urosło, miała metr trzydzieści, ma metr dziewięćdziesiąt. I lecimy dalej. Tutaj moi szanowni oglądacze, mój szanowny oglądaczu i oglądaczko, tu mamy Trachycarpus Nainital i zobacz, popatrz, a tu jest ten drugi. Jak niewiele brakuje, że on się zrówna. I to będzie zaskoczenie, naprawdę. Już wyciągam ściągę i opowiadam. Ten Trachycarpus Nainital został posadzony w dwa tysiące ósmym roku, czyli rośnie tu już piętnaście lat. Od takiego o, od takiego malutkiego piętnaście lat tu rośnie. I w zeszłym roku pień miał sto pięć centymetrów. No, sto pięć, a w tym ma sto czterdzieści pięć. czterdzieści centymetrów pnia. Nainitalu, błagam cię, nie rośnij tak, bo już <laughs> się boję o okrywanie. Nie zasuwaj, nie bądź taki szybki, to nie ma sensu. Zwolnij, slow down, slow down. No niedługo się zrówna z tamtym.
I będzie <laughs> co robić w okrywaniu. Nainital, tak, Fortunei zwykły, minus dwanaście stopni. E, naprawdę więcej nie wytrzyma, bo był na minus dwanaście, minus trzynaście narażony i już pojawiały się ślady na liściach, na tych najstarszych. Teraz to już chyba tego nie znajdę, w poprzednim filmie były nacięcia mrozowe, a nie chcemy, żeby to następowało, bo nie o to nam chodzi. Także no, on cały już ma ponad trzy metry. Ale dzieciątko moje urosło. Niesamowite. Lecimy dalej. Tutaj w gąszczu chowa się Trachycarpus wagnerianus. Słabo go widać, co nie? Tak się schował. One tutaj były dwa posadzone. I z tego co kojarzę, Wagnerianus był posadzony chyba wcześniej. Zaraz to sprawdzam. Nie, rok później. W dwa tysiące dziewiątym roku. W dwa tysiące dziewiątym roku był posadzony. I on tak samo jest odporny jak każdy Fortunei, Nainital około minus dwanaście stopni. Potężna roślina, piękna, patrzcie, liście ma od samego dołu, tak samo jak, tak samo jak ten tutaj. Patrzcie, ten liść, to on jest piętnaście centymetrów nad ziemią i wszędzie, wszędzie, wszędzie ma liście. A jeszcze tylko pokażę, <laughs> jak on się wygina, jak palma kokosowa. Patrz, to jest tak, idzie do słońca. Od tej strony jest bambus i zasłania mu słoneczko, a od drugiej strony jest słoneczko i w tą stronę ciągnie. Ciekawe, jak będzie wyglądał jeszcze za dziesięć lat. Ale mówiliśmy o Wagnerianusie. Też ma liście od samego dołu, <laughs> sięgają po prostu od początku. On też był taki malutki. I on w zeszłym roku pień miał dziewięćdziesiąt centymetrów. W tym roku pień ma sto pięć. sto pięć centymetrów. Tutaj jest moja najstarsza palma. Ta tutaj. To jest Fortunei tatuś, czyli samiec, który w mi tu wszystko zapładnia. Też wypuścił no sporo liści w tym roku, na pewno ponad dziesięć. Tak samo jak i ten drugi mamusia. I ten był posadzony w roku, żeby nie skłamać, dwa tysiące piątym. No, osiemnaście lat minęło. Czyli jest, jest pełnoletni, można powiedzieć. A jeszcze jak go sadziłem, to na pewno miał z dwa lata. Liście miał posadzone. Posadzone, co ja mówię, podzielone. To jest moja chluba. Dwa lata temu dostał ostro w kość, tak samo jak mamusia. Mróz był, nie było kiedy okryć, bo to były Boże Narodzenie. A znacie tą historię, to nie będę tego szczegółowo opowiadał. Kto będzie chciał <clears throat> wiedzieć, to oczywiście cofnie się do tego. Pień w zeszłym roku miał dwa metry czterdzieści centymetrów, w tym roku ma dwa pięćdziesiąt pięć, czyli urósł piętnaście centymetrów, tak samo jak pień tego Wagnerianusa. Cały z liśćmi ma już cztery metry.
cztery metry. Tak czas zasuwa. I rośliny też zasuwają. Niedługo będzie widać z Wrocławia, ze Sky Towera, jak to tutaj u mnie e, rośnie, że tak powiem, na Bestpalmie. O kurde! Ale numer, patrzcie. Wyrastają mi trachykarpusy. Tutaj aż jeden, drugi, trzeci. Skąd ja się pytam? Tu nic nie rośnie, gdzieś mi się nasiona rozsypały. <laughs> Ale numer. Patrzcie, dokąd to jest trzy metry od rośliny. Ale dobra, nie o tym gadka. Tutaj mamy Trachycarpus fortunei mamusię. Yy, mamusia jest, patrzcie, mamusia i tatuś są dokładnie tego samego wzrostu. Ciekawe, nie? Dokładnie tego samego wzrostu są. I w zeszłym roku pień był tak samo dwa czterdzieści, teraz jest dwa pięćdziesiąt pięć. Czy ma... Tak, ten mamusia ma w tym roku nasiona, są nieobcięte, aczkolwiek nasion w tym roku jest bardzo mało. Nie wiem, jaka jest przyczyna tego, że w tym roku nasion jest mało, ale widać, jak pień poszedł, tu widać tą jaśniejszą część, część. I tak to wygląda. Oba mają pień dwa metry pięćdziesiąt pięć centymetrów. I wypuściły na pewno ponad dziesięć liści, bo to widać. Tutaj mamy trachykarpusowisko i muszę się szczerze przyznać, że nie wiem, kiedy ono powstało, ile to już lat tu jest, ale myślę, że cztery na pewno. Jak ktoś wie, bo na przykład to śledzi, to niech powie. Tych roślin nie wiem, ile tu już w tej chwili jest, na pewno ponad dziesięć. Tutaj są, tutaj. Co to jest trachykarpusowisko? No chyba każdy wie. To jest, to są małe trachykarpusy, które po prostu spadły tutaj z mamusi z nasion. Same sobie wykiełkowały i tak sobie rosną. Niczym są niezabezpieczane. Tu były dookoła rosły, wszędzie. Te zostały, że tak powiem, najsilniejsze osobniki. Nie wiem, ile ich tutaj jest, ale na pewno no, z dwadzieścia myślę może być. Tutaj jest większa kupa, tutaj jest mniejsza. I tak sobie, i tak sobie tutaj, tak sobie tutaj rosną. <clears throat> Dobra, przechodzimy dalej. Tutaj mamy, aha, kiedy mamusia była posadzona. Zaraz, czekajcie, rzucę oczkiem. Mamusia dwa tysiące dziesięć, czyli pięć lat później i mamusia miała już wtedy metr pięć. Metr pięć miała, no i się zrównały. Pamiętam, jak na początku, jak wtedy mówiłem, ciekawe, czy kiedyś ten tom dogoni. No dogonił. Tatuś i się zrównał. Lecimy dalej. Karłatka, czyli Chamaerops humilis. E, kurczę, nie pamiętam, kiedy ona była posadzona, dlatego że e, ona tu była przesadzana. Przesadzana była, bo tu kiedyś rosła karłatka, która, że tak powiem, wyciągnęła kopyta i rośnie. No ona wypuściła mnóstwo liści. Myślę, że około dwudziestu. I miała pień siedemdziesiąt pięć centymetrów, a w tym roku pień urósł o dziesięć, to wszystko jaśniejsze, czyli pień ma e, osiemdziesiąt pięć centymetrów. Tak wygląda ta karłatka. Ja ją mniej więcej będę formował na jeden pień, żeby to była roślina z jednym pniem.
Tak bym chciał, żeby to wyglądało. O, tutaj są jakieś suchary do obcięcia. Jeden, e, drugi. To jeszcze teraz obetnę, bo to na zimę na pewno mi potrzebne nie będzie. Zresztą o tym mogę nagrać kolejny film, kiedy obcinać liście. E, tak to wygląda. E, o karłatce było, trachykarpusowisko było, lecimy dalej. To jest Hystrix, Rhapidophyllum hystrix. On już u mnie rośnie, ho, ho, ho. Teraz już, no kurde, zaraz zobaczę, czy mam zapisane. W dwa tysiące dziewiętnastym był posadzony. To są dwie osobne rośliny. <laughs> Tutaj jeszcze ciągle wypuszcza świeże liście. Patrzcie. Ale numer. Ciągle świeże liście. Świeże liście są piękne, natomiast stare liście, ja ich nie wycinam, ale są, że tak powiem, zgrzybiałe. A co tu jest? Patrzcie. Jeszcze nierozwinięty liść. Nierozwinięty liść. Tu są dwie rośliny po to, żeby było gęsto. To jest pogromca mrozu. Tu widać jedna roślina. Hej, tych roślin może już jest więcej. Nie, więcej pni. Na pewno były dwie rośliny. Pogromca mrozu u mnie wytrzymał bez żadnego zabezpieczenia minus osiemnaście stopni. Nic z nim wtedy nie robiłem. Nie miał kompletnie żadnego okrycia. Śnieg go trochę przysypał, mróz dowalił. Nic z nim nie robię. No jakby było minus trzydzieści, to pewnie by nie przeżył. Ale o, jaki jest śliczny. Jeszcze zostały chyba dwa duże, można sobie zarezerwować, bo małe już chyba wszystkie poszły. E, oczywiście trachykarpusy Fortunei też są w rezerwacji, do rezerwacji i kilka Waszyngtonii też. Także Rhapidophyllum hystrix jest tutaj cztery lata. Ciekawe, kiedy będzie duży. Myślę, że będzie za jakieś dwadzieścia lat. <laughs> To ja będę miał, uu, nie wiem, nawet nie będę gadał. Szkoda strzępić jęzora. Tutaj jest moja duma i chluba. Chyba ją lubię najbardziej. Nie zmierzyłem obwodu pnia niestety. Hmm, jakby to pokazać, ale to jest tak potężne. Nie obcinam tych liści, ale chyba niektóre z dołu będę musiał haratnąć, bo one i tak przy zawijaniu pękną. Są już tak, są już tak wygięte do dołu. W taki sposób się wyginają, a te rosną do góry. Ile ona wypuściła liści? Czy uda się policzyć? Zaraz policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem liści. To jest rekord. To jest zdecydowany rekord. Nigdy tyle liści jeszcze nie wypuściła. Jubea chilijska. Każdy powinien mieć. Najbardziej odporna palma na mróz o liściach pierzastych, czyli takich jak pióra. W porównaniu do takich, te, są, te się nazywają palczaste, bo mają e, jak palce. Gdyby ktoś nie wiedział, początkujący też mogą to oglądać. Wytrzymuje minus dziesięć, minus dwanaście. Są oczywiście <laughs> gdzieś y, takie relacje, na przykład z Chile, gdzie wytrzymała minus osiemnaście, tylko że wiadomo, ten mróz tam wtedy nie trwa długo. No, no zupełnie to inaczej wygląda niż tutaj, y, że tak powiem, w Polsce. I teraz tak, już mówię, ile ona jest z nami lat. Jubea.
Ona była posadzona w dwa tysiące szesnastym roku. siedem lat tu rośnie. siedem lat. Nie wiem, czy ktoś pamięta, jaka ona była malutka. Ja normalnie muszę chyba wstawić to zdjęcie, jak była sadzona, bo to było maleństwo. I zawsze każdy mówi, o Jubea tak powoli rośnie. No, no nie. Nie powiedziałbym, aż, że aż tak powoli, jak sobie tu niektórzy myślą, rośnie wcale nie tak wolno. I teraz tak. Jubea miała metr osiemdziesiąt, że tak powiem. Dobrze mówię? Jubea. Powiem tak, pień miała... Aha, tak, mam. Była, miała metr osiemdziesiąt wysokości z liśćmi do końca, teraz to jest dwa metry dziesięć centymetrów, czyli urosła trzydzieści centymetrów w liściach, jakby w całości rośliny, bo takie coś tutaj też mierzę. A pień miał pięćdziesiąt pięć centymetrów, a teraz ma sześćdziesiąt pięć. Mam jubeę u siebie w ogrodzie, która ma pień sześćdziesiąt pięć centymetrów wysoki. Obwodu nie mierzyłem, ciężko mi jest bardzo. Myślę, że zmierzę i kiedyś o tej jubei nagram w ogóle film, e, jaka ona była malutka i jak rosła. Jak chciałbyś, czy chciałabyś taki film, to napisz w komentarzu, że interesuje Cię film o jubei. Naprawdę, to jest moja duma. Bardzo ją lubię, bardzo ją kocham i szanuję. <laughs> Szanuję ją za to, że rośnie w takim tempie, jak rośnie i że jest taka silna, jak jest. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy Trachycarpus princeps. W tym roku znowu nie stracił stożka wzrostu, ma przecudne liście. Pytacie często, e, czemu nie sprowadzasz, czemu nie to. W Hiszpanii się tym nie zajmują kompletnie. <laughs> Ja już chyba wiem czemu. Tempo wzrostu tej rośliny, Jubea przy niej to jest demon prędkości. On w tym roku wypuścił liści raz, dwa, trzy, cztery. Matko, ten jest jaki dziwny. Jakiś taki na wpół, cztery, pięć, sześć, chyba siedem liści wypuścił w tym roku. Ale już, już ci powiem, jak pień zasuwa do góry. Gdzie ja go tutaj mam zapisanego, tego mojego princepsa. Pień miał trzydzieści centymetrów, a teraz nie zgadniesz. Po prostu nie zgadniesz. A teraz pień ma trzydzieści trzy. trzy centymetry urósł. Kurwa, komedia! To Jubea urosła dziesięć centymetrów pnia, a on urósł trzy. I on tu ile lat już rośnie? Czy ja, czekaj, czy ja mam gdzieś to zapisane, bo to dwa tysiące czternasty rok. On tu rośnie prawie dziesięć lat. I prawie nic się nie zmieniło. No, ja się nie dziwię, że w Hiszpanii nie chcą tego, tego hodować. Jak to ma takie tempo wzrostu, no naprawdę. Kto by na to, <laughs> kto by na to tyle czekał? Niezłe jajca, co? Tak to mniej więcej wygląda. To jest princeps, tak zwane książątko, liście od spodu srebrzyste, na górze, opa, na górze też są zupełnie inne. To jest zupełnie inny wymiar Trachycarpusa i według mojego doświadczenia mniej wytrzymuje niż, niż Fortunei zwykły. Takie mam przekonanie, że tak jest. Hmm. Tak to wygląda. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy drzewo oliwne, które było posadzone w tym roku. Jego to w ogóle nie będę mierzył, ani nic, no bo to ono dziwne jakby rosło, tak? Ale tutaj mamy niespodziankę. To jest juka rostrata, która była posadzona, ona zeszłą zimę przeżyła, czyli chyba w zeszłym roku. Gdzie jest moja ściąga? Tak, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wygląda ona tak. I jak ją posadziłem, miała sto cztery centymetry, ta rostrata. A w tej chwili ma sto trzydzieści. Niezłe jajca, nie? dwadzieścia pięć centymetrów urosła. dwadzieścia pięć centymetrów urosła. Ktoś się zapyta, e, gościu, a po co ty takie tutaj rzeczy robisz, takie dziwolągi? A dlatego, że ja tych liści nie ucinam i będę chciał, żeby te liście się na niej trzymała. Ona też pięknie się nie bieszczy, jak tamta druga. Naprawdę jest zjawiskowa i urosła dwadzieścia pięć centymetrów. Rostrata, najlepszy, najlepszy jaki może być egzotyk do polskiego ogrodu. Minus dwadzieścia wytrzymuje bez problemu. W zasadzie wilgoci też się jakoś mega nie boi. Czasem się zdarzy, że u kogoś coś przegnije czy coś, ale generalnie to jest po prostu bomba i petarda. Bomba i petarda. Minus dwadzieścia z palcem w nosie, a u niektórych klientów minus dwadzieścia jeden, minus dwadzieścia trzy, bo takie mam relacje i na filmach mi o tym opowiadają. I w dzisiejszym filmie został jeszcze jeden osobnik. Przepiękny, cudowny. Trachycarpus wagnerianus. On ma chyba więcej w tej chwili nasion niż ten Fortunei. Ale cudna roślina. On wypuścił w tym roku masę liści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. <laughs> dwanaście liści. dwanaście liści wypuścił ten Trachycarpus wagnerianus. Wygląda zjawiskowo. I już ci mówię, w którym on roku był, w którym on roku był posadzony. On był posadzony w roku dwa tysiące siedemnastym, czyli jest tutaj z nami sześć lat. sześć lat tu rośnie. Na początku w ogóle nie rósł. Pamiętam, że jak go sadziłem, on miał pień chyba coś koło metra. E, więc naprawdę wolno. W zeszłym roku pień miał sto dwadzieścia pięć centymetrów, a w tym ma sto czterdzieści, więc w końcu zaczął rosnąć. sto czterdzieści centymetrów pień to już jest nieźle. On cały będzie miał w tej chwili z dwa i pół metra. Tak myślę. No może nawet nie. To jego jeszcze się fajnie okrywa w porównaniu do tamtych gigantów.
I co o nim mogę powiedzieć? Minus dwanaście bez problemu, miał minus dwanaście, nic mu się nie stało kompletnie. Bardzo silna roślina, przecudne liście. W tej chwili w Hiszpanii w zasadzie już kupić ich to jest trudno. Jeszcze małe, tak, duże, nie, zdecydowanie. A jak są, to są naprawdę drogie. I tak to wygląda w tej pierwszej części. Te wszystko będę omawiał co <laughs> dalej w kolejnej, bo to już jest ponad dwadzieścia minut filmu. Myślę, że wszystko udało mi się omówić. Trachycarpusy, Wagnerianusy też jest, są, i są małe do rezerwacji i kilka większych. Także jeżeli ktoś potrzebuje, to oczywiście zapraszam. piętnaście centymetrów urósł pnia w tym roku. Wydaje mi się, że jest zjawiskowy. Naprawdę. Przepiękny jest ten Wagnerianus. Super roślina. Omówiliśmy to, omówiliśmy rostratę, która urosła dwadzieścia pięć centymetrów, Jubę, która urosła dziesięć centymetrów pnia. <laughs> Princepsa, który tutaj ciągnie powolutku. Hystrix był omówiony. Dwa potężne Fortunei i małe trachykarpusowisko, które tutaj mamy. Trachycarpus Nainital, który wystrzelił jak rakieta, bo urósł mu pień o czterdzieści centymetrów. I Wagnerianus, który czai się tutaj z tyłu tych roślin. No jest tu prawdziwa dżungla. Jedno rośnie na drugim. Nieraz mnie pytacie, jak blisko obok siebie można sadzić rośliny. A ja wam odpowiadam, a jak blisko chcecie. Bo to zależy, jaki ma być efekt. Czy to ma być taka dżungla, czy to ma być taki szpaler. Każdy oczywiście może zrobić jak chce. A w ogóle nie powiedziałem, dzisiaj jest drugi listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego i to by było na tyle. A później zapraszam na drugą część z części pustynnej Fortunei Jubea chilijska. Zapalmiamy Polskę z Bestpalm kropka p l. Cześć!